Studio CzlowiekDzida Presents. Edukacyjna gra dla dzieci.
Kulfon, Kulfon, co z ciebie wyrośnie? Martwię się już od tygodnia.
To się nie martw.
Zębów nie myjesz, kolegów wciąż bijesz. O, dziurę masz w najnowszych spodniach.
Przestań. Nikt jeszcze nie wie, co ze mnie wyrośnie. Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie. Sam jeszcze nie wiem, czy będę strażakiem, cieślą, piekarzem czy niebieskim ptakiem. No nie wiem, naprawdę nie wiem, kim ja będę.
Kulfon, Kulfon, pomysły masz straszne. Grzeczny bądź wreszcie i miły.
No przecież jestem.
Po co stryjkowi odgryzłeś guziki? Ach, nie mam do ciebie już siły.
Sam jeszcze nie wiem, co ze mnie wyrośnie. Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie. Dziś mam ochotę zostać maszynistą. Może jednak w końcu zostanę dentystą? A, albo archiwistą. A, albo hutnikiem z dobrym wynikiem, albo naleśnikiem. A może po prostu będę kulfonem.
Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij, koniu kary, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Biegniesz biała drogo, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto by znaczył ślad. Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko dzwonki roześmiane i piosenki toń. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg.